Siemano! W tym filmie powiem Ci, jak ja motywuję się do naprawdę trudnych rzeczy. I nie będą tutaj takie rzeczy, że na przykład wyjście na siłownię, czy inne tego typu rzeczy, tylko bardziej rzeczy mentalne. Czyli to, że muszę teraz usiąść osiem godzin pracować, to, że ktoś musi zrobić lekcję, ktoś, że musi się pouczyć do czegoś, napisać książkę, programować, cokolwiek, jeśli chodzi o wysiłek mentalny. Więc jeśli to oglądasz i często masz problem ze skupieniem się na, na jednej rzeczy, z rozpoczęciem pracy, z wykonaniem tych trudnych mentalnych zadań, to to jest zdecydowanie dobry film dla Ciebie. Zostaw subskrypcję, łapkę w górę i zaczynamy. <laughs> Miałem nagrać Wam ten film. Tymczasem prawda jest taka, że mam takie dobre metody na głęboką pracę, na to, żeby się nie rozpraszać, że nagrałem tą pierwszą wstawkę, którą zobaczyliście na samym początku, o jakiejś godzinie trzynastej pewnie. I zobaczcie, która jest godzina. Jest osiemnasta trzydzieści. Więc, więc jeśli chcesz, mordo, naprawdę być w stanie tak pracować, bo totalnie bez przerwy. Znaczy były przerwy, o których zaraz powiem i jak je najlepiej wykorzystać, to obejrzyj ten film do końca. Generalnie cały proces podzieliłem na trzy. Pierwszym punktem jest start, bo wiadomo, mega ciężko jest w ogóle zacząć. Wyjść z tego łóżka, przestać przeglądać TikToka, usiąść przed tym biurkiem, zacząć się uczyć, zacząć pracować, zacząć tworzyć, pisać, cokolwiek masz do zrobienia. Natomiast prawda jest taka, że jak już zaczniesz, to jest jakoś w miarę łatwo. I to dokładnie chcę Ci dzisiaj pokazać. Więc na początku, żeby w ogóle zacząć, musisz wiedzieć, co będziesz robił teraz, jak siadasz do tego biurka. Pokazywałem Wam już w ostatnim filmie, że ja działam na zasadzie takiego dziennego planera, w którym mamy trzy główne taski, które muszę wykonać oraz zadania, które no, są ważne, ale nie muszę ich tak mega mocno wykonać. A bez tych priorytetów zrobionych to w ogóle nie kładę się spać i nie odchodzę od tego biurka. Więc generalnie, co tu się znajduje, co tu najlepiej zapisać. Na początku siadam sobie, sprawdzam, co mam do zrobienia, patrzę w swój kalendarz, jakie mam spotkania, jakie maile muszę wysłać, co dodatkowego jest, do kogo muszę się oddzwonić, odezwać i tak dalej. I kiedy mam już wszystko zapisane, czyli wiem dokładnie, co będę robił, to wtedy siadam i zaczynam od pierwszej rzeczy z góry. I po prostu mechanicznie zaczynam to robić. Czyli nie chcę mi się zadzwonić do tego klienta, rozmawiać z nim, pierdolić jakieś głupoty, bo wiem, że on będzie miał jakieś obiekcje, że nie będzie chciał ze mną rozmawiać, ale po prostu biorę, naciskam guzik po prostu palcem, wyobrażam sobie, że jestem takim robotem, co nie? Siadam na biurko, naciskam guzik, cyk, dzwoni, no to chuj dzwoni, wkładam słuchawki do uszu i halo, zaczynam gadać. I pierwszy klient, potem drugi, potem trzeci, potem czwarty, potem wszystkich mam zrobionych, wykreślam to z listy, przechodzę do kolejnej rzeczy. I generalnie rozpoczęcie jest mega ważne i generalnie to, co mi mega pomogło, to jest po pierwsze to, że mam osobne miejsce do pracy i osobne miejsce do odpoczynku. Mam swoją sypialnię, w której śpię i mam osobny pokój, który jest moim biurem, w którym tutaj nagrywam filmy, tutaj siedzę i pracuję, tutaj mogę siedzieć na kanapie, sobie czytać książkę, ale generalnie wszystkie rzeczy, które tutaj robię, służą mojemu rozwojowi i jakiejś pracy. A wszystkie rzeczy, które robię w sypialni, służą <laughs> rozrywce, <laughs> jakkolwiek to nie zabrzmi.
Ale służą właśnie rozrywce, odpoczynkowi i tak dalej. Dzięki czemu mój mózg za każdym razem, jak tutaj wchodzę, już jest nastawiony na to, że będę pracować. I wiem, że nie wszyscy z Was macie taką możliwość, żeby mieć osobne pokoje na pracę, tutaj na to, na tamto. Natomiast jeśli masz pokój, sypialnię, to postaraj się odgrodzić jedną przestrzeń, w której będziesz typowo pracował. Może to będzie Twoje biurko, że okej, na tym biurku nie będziesz grał na kompie. Na tym biurku nie będziesz sobie siedział, jadł jedzenia. To jest typowo biurko do pracy. Powiedzmy łóżko jak masz, tak samo. To jest mega ważne tak dodatkowo w ogóle, jeśli chodzi o sen. Że w łóżku nie przeglądasz sobie TikToka, bo twój mózg zaczyna myśleć, no dobra, czy to jest łóżko do spania, czy to jest łóżko do przeglądania TikToków, czy to jest łóżko do jedzenia, czy to jest łóżko do ruchania. <laughs> Musisz po prostu robić jedną rzecz w nim. Dzięki czemu jak się położysz tam, to od razu zasypiasz, bo twój mózg ma takie, o kurde, dobra, idziemy spać, bo to jest miejsce do spania. Natomiast jak siadam ja tu przy tym biurku, to mój mózg ma takie, dobra, no to w takim razie pracujemy. I to jest zajebiste. Drugi tip, który jest zajebiście polecany, to jest to, żeby mieć taki jakby swój uniform, strój, w którym wiesz, że będziesz pracować. I może to być coś tak prostego, jak powiedzmy okulary. Masz jakieś okulary, które chronią cię przed niebieskim światłem, które zawsze zakładasz do pracy. Co nie? Zakładasz sobie i cyk, będziesz teraz pracował i w momencie, kiedy je zakładasz, to twój umysł już wie, okej, teraz pracujemy. Może to być nawet czapka z daszkiem, którą zakładasz sobie po prostu na głowę i wiesz, że teraz pracujesz. I dla mnie dużą wartością było to, że zakładam po prostu jakieś takie normalne, ładne ubranie, zakładam sobie zegarek, robię sobie włosy, żeby tak pięknie i przystojnie wyglądać, jak zresztą zawsze wyglądam, ale po prostu, żeby nie siedzieć tutaj przed tym biurkiem w jakiejś piżamie, w dresach obrzyganych, jakiejś tam bluzie siedzę i o, nawalam sobie taki zabity. Bo wtedy mój mózg myśli, jak jestem w takiej piżamie, jak jestem w jakichś luźnych dresach, że to jest czas odpoczynku. Natomiast nie, tutaj jest czas pracy i mam swój uniform, czyli fajna koszulka, zegarek, włosy ułożone i po prostu wiem, że teraz jest czas na pracę. Więc to jest pierwszy tip, który Tobie polecam. A teraz idę sobie zrobić przerwę, a po przerwie powiem Ci, jak wytrwać w trakcie pracy, w trakcie nauki, żeby nie wyjąć telefonu, żeby nie zacząć oglądać TikToka, żeby się nie rozproszyć, żeby nie zacząć robić jakichś bezsensownych rzeczy w trakcie, tylko skupić się i być w stanie przez sześć osiem godzin pracować non-stop. Więc teraz czas Ci powiedzieć o tym, jak wytrwać w tej pracy. Zacząłeś już, zacząłeś się uczyć, zacząłeś pracować, zacząłeś pisać ten projekt, rozprawkę, cokolwiek innego, ale jak w tym wytrwać przez te osiem godzin, dziesięć godzin czasu. Więc tutaj tak naprawdę są dwie bardzo ważne i istotne kwestie. Pierwszą kwestią są rozproszenia. Nie możesz mieć żadnych rozpraszaczy. Nie możesz mieć muzyki w uszach w tym samym czasie, jak rozmawiasz, jak pracujesz. Nie możesz siedzieć w pokoju, w którym jest milion ludzi, którzy cały czas coś od ciebie chcą, gadają do ciebie. Ja wiem, że niektórzy z was mieszkają na przykład z rodzicami, prawda? I rodzice coś chcą od ciebie. Ty pracujesz, już się skupiłeś i nagle twoja mama wchodzi i mówi ci, że no, musisz to zrobić, musisz na zakupy pójść, zrobić tamto. I ja wiem, że to jest mega trudne, bo mnie to mega rozpraszało. Już jesteś w tym transie pracy, nauki i nagle trzeba coś zrobić. I nagle po prostu wszystko się wali.
Więc ja osobiście mówiłem po prostu rodzicom, słuchajcie, od godziny ósmej do szesnastej na przykład będę siedział nad tym projektem, to jest dla mnie bardzo ważne, proszę was, nie przeszkadzajcie mi, będę tutaj siedział, pracował, jeśli będzie coś trzeba, to na przykład zrobię to później, prawda? Po prostu zostawcie mnie w spokoju, bo muszę się nad tym skupić. I po prostu powiedzieć tak rodzicom wprost i uwierzcie mi, że będzie w porządku. Kolejna rzecz to jest telefon. Ja zawsze jak pracuję i zresztą praktycznie cały czas mam telefon na albo D N D, czyli ta, tak jak księżyc na iPhone'ie, że nikt nie może do ciebie zadzwonić, albo po prostu jest tryb samolot. I jakby moi znajomi to dobrze wiedzą, że mega ciężko się do mnie kiedykolwiek dodzwonić, dlatego że po prostu mam wyłączony telefon, siedzę i pracuję. No bo za każdym razem jakby przychodziło do mnie jakieś powiadomienie, cyk, o nowa wiadomość, o z Instagrama, o tutaj z YouTube'a coś, to... to nie byłem w stanie się skupić, no bo wiadomo, te rzeczy są interesujące. O, napisała nowa dziewczyna do mnie, lelele. Ale jakby to, wiadomo, to jest interesujące, tylko niestety to nie jest ten moment, bo musisz się skupić na tym. A za każdym razem, jak będziesz odwracał swoją uwagę i patrzył na telefon, o, co nowego, o, wszedłem na Instagrama, żeby odpisać, ale zacząłem scrollować rolki, o, TikTok ktoś mi wysłał, ee. I nagle orientujesz się, że dwadzieścia minut, trzydzieści minut spędziłeś robiąc jakąś bezsensowną rzecz. Więc rozproszenia wszystkie muszą być po prostu usunięte. I jak wiesz, że jest coś, co ciebie szczególnie często rozprasza, na przykład w moim przypadku byłby to telefon. Telefon mnie zawsze rozprasza, więc postanowiłem, jak robię sobie taką głęboką pracę, to nawet go zostawić w pokoju obok. Na przykład jeśli ty masz w sypialni swojej, pracujesz, uczysz się, to weź telefon, zanieś na przykład do salonu i zostaw w salonie. Nie potrzebujesz go. Będziesz siedział na komputerze, wszystko robisz z komputera, może z książek, może z zeszytów, więc nie potrzebujesz tego telefonu, więc zostaw go po prostu gdzie indziej i jak wiesz, że jest jeszcze inna rzecz, która ciebie rozprasza, to po prostu ją oddal tak bardzo od siebie, że nie będzie ci się chciało iść po nią specjalnie. Bardzo, bardzo istotna, żeby być w stanie wytrwać tyle czasu, to są przerwy, bo wiadomo, będziesz się uczył, będziesz pracował i nastąpi taki moment, w którym po prostu ci się już dalej nie chce, nie masz siły, twój umysł jest po prostu tak tym znużony i znudzony, że potrzebujesz jakichś nowych stymulacji. I co w tym momencie zrobisz? Albo raczej co ja robiłem z reguły. Wyjmowałem telefon, zaczynałem sobie tu przeglądać, kto co do mnie napisał, tutaj jakieś roleczki, tutaj Instagram, tutaj Facebook, tutaj to, tamto, sprawdzić komentarze na YouTubie i <laughs> właśnie, jeśli to oglądasz, to zostaw komentarz, bo mega to pomaga podbić zasięgi. Więc napisz coś miłego, napisz jakiś film fajny, byś chciał, żebym zrobił jakiś challenge, może pojebany. Albo po prostu napisz komentarz dla zasięgów. Dzięki, mordo. Ale wracając, po prostu marnowałem swój czas, robiąc jakieś bezsensowne rzeczy w przerwie, które też nie pomagały mi w żaden sposób się rozwijać. I teraz, co tutaj mam na myśli przerwa? Jak to wykalkulować? U mnie mniej więcej po półtorej godziny, dwóch godzinach pracy mój umysł jest już taki przesycony tym wszystkim. Nie mam siły patrzeć na ten komputer, nie mam siły pracować, nie mogę się już skupić dłużej nad jedną rzeczą. Więc tutaj mam takie drzwi, wychodzę sobie, zakładam buty, idę na górę, idę na słońce, patrzę na to słońce, oddycham świeżym powietrzem, idę się przejść, szybko przetruchtać, Coś takiego, co zajmie mi no piętnaście minut powiedzmy i jest na świeżym powietrzu, gdzie twoje oczy zobaczą to prawdziwe słońce, gdzie twój mózg będzie dotleniony, ponieważ oddychasz prawdziwym powietrzem. Wyjście na dwór to jest zajebista sprawa na taką regenerację powiedzmy umysłu, żebyś był dalej gotowy pracować po powrocie z tej przerwy. I jeśli po półtorej godziny pracy nie masz takiej potrzeby, nie czujesz się taki znużony, to nie idź na tą przerwę, bo jeśli jesteś w tym flow, jeśli dobrze ci się robi, to wiesz jak to jest, że zaczynasz, nie wiem, pisać jakąś pracę i nagle się orientujesz, że minęły dwie godziny i w sumie wskakujesz dalej w ten trans, piszesz dalej, minęło cztery godziny. Jeśli nie masz potrzeby, to nie rób sobie tej przerwy. Natomiast bardzo ważne jest to, żeby nie pozwalać sobie na przerwę po krótszym czasie niż półtorej godziny skupienia. Bo na początku trochę to coś zaczniesz robić, ale nie będzie ci się chciało, będziesz myślał o tej przerwie. Minie trzydzieści minut, pomyślisz sobie, a wyjdę na tą przerwę i tym samym zepsujesz to swoje flow. Natomiast gdybyś posiedział jeszcze dosłownie minutę, dwie, to wpadłeś nagle w taki trans i zaczął robić po prostu to, co trzeba. Więc skup się na tym, żeby przerwa była nie wcześniej niż półtorej godziny od rozpoczęcia pracy. I klasycznie kończymy ten film ostatnią rzeczą i bez koszulki. Ostatnią rzeczą, którą ja robię, żeby zmotywować siebie, żeby rzeczywiście przejść przez ten cały okres czasu i wykonać wszystko, co miałem do zrobienia danego dnia, to jest to, że stawiam sobie na końcu tej pracy jakąś solidną nagrodę. Nagrodę, z której będę rzeczywiście się cieszył. Bo wiadomo, praca mentalna generalnie nie daje natychmiastowej gratyfikacji. I ciężko twojemu mózgowi zrozumieć to, że to, co zrobiłeś, jest w jakiś sposób korzystne, prawda? Bo wiadomo, będziesz się cieszył, o jest, zrobiłem to, udało się, ale mimo wszystko to nie jest aż tak mocna gratyfikacja, jakiej potrzebujesz. Ja osobiście <laughs> jestem pierdolnięty i dla mnie nagrodą jest to, że idę sobie wtedy na siłownię. Idę się przebiec. I generalnie to mi daje mega duże poczucie satysfakcji, ale nie musicie brać ze mnie przykładu, bo wiadomo, każdy jest inny i ja jestem po prostu pojebany. Natomiast dla ciebie może to być to, że obejrzysz sobie jakiś tam serial, jeden odcinek na Netflixie, że pograsz sobie na kompie, że zjesz sobie jakieś tam jedzonko dobre, które lubisz. Generalnie coś takiego, co sprawia ci przyjemność i pokaże ci, że okej, rzeczywiście, zrobiłem tyle pracy i teraz zasłużyłem na to, żeby zrobić coś przyjemnego, niekoniecznie aż tak super pożytecznego. Więc reasumując cały proces. Po pierwsze, zmuś się do tego, żeby zacząć tą pracę. To jest tak naprawdę najgorsza rzecz. Możesz sobie dodać jakiś taki uniform, czapkę, ubranie, które pozwoli ci lepiej przystosować się do tego całego procesu. Następnie ustal sobie konkretny czas, kiedy będziesz siedział, co musisz dokładnie osiągnąć w tym czasie. Rób sobie przerwy w trakcie, usuń wszystkie rozproszenia, żeby nie było możliwości, że właśnie coś cię rozproszy. I ostatecznie, jak już osiągniesz to, jak zrobisz wszystko, co miałeś zrobić, bądź wdzięczny, że ci się rzeczywiście udało, bo to nie jest coś takiego oczywistego. Wiele osób próbuje, nie udaje się. Ty tak samo próbowałeś wczoraj, nie udało się, a dzisiaj to zrobiłeś, więc bądź z siebie dumny i wynagrodź to sobie. Zrób coś przyjemnego, obejrzyj ten serial, pograj sobie w gierkę, ale najważniejsze jest to, żebyś był z siebie dumny i się nie poddawał. Jeśli Ci się to podobało, to zostaw koniecznie suba, bo pomaga mi to rozwijać ten kanał. Zostaw też lajka, zostaw jakiś komentarz, jakikolwiek, bo pozwala to temu filmowi dotrzeć po prostu do szerszej grupy odbiorców. Jeśli znasz jakiegoś ziomka, który się cały czas opierdala, to wyślij mu ten film, to również pokaże YouTube'owi, że jest on za. Jeśli podobał się Tobie ten film, a jesteś pierwszy raz na tym kanale, to obczaj koniecznie inne wszystkie filmy, które są tutaj dostępne, bo jeśli ten się Tobie podobał, to reszta również się Tobie spodoba. Dzięki za wysłuchanie i pamiętaj, nie subskrybuj tego kanału, jeśli masz zamiar dalej siedzieć na dupie. <laughs>